No bo mamy drzwi zamknięte na klucz.
Mam klucz.
Trafiłaś do złego lasu. Czemu mnie ty ciągle prześladujesz?
Gdzie oni są?
Jesteśmy.
Gdzie wy byliście?
Już opowiadam. Rozkaż mnie! Gdzie ty był? To proszę, daj mi dokończyć. Dzięki. A więc to było tak. Jest to krótka historyjka, ale jest tak krótka, że aż za długa i zajęłaby nam za dużo czasu, by ją opowiedzieć. To ja opowiem, kurwa. To było tak. Gdy poszliście do tego SCP, czy jak to się nazywa, to ja rozmawiałem z Pukiłko Kulą. I wtedy przerwał nam rozmowę ten pierdolony megafon i powiedział, że jesteście w kurwa niebezpieczeństwie. Wtedy musieliśmy interweniować, bo wcześniej nas nie poinformował, że... Nie poinformował tamtego futrzaka, czy tam ktoś się nazywa.
Więc skazaliście nas na pewną śmierć.
Ale to nie moja wina. Komputer nas nie poinformował o tym, że nie poinformował tego SCP. A poza tym ja bym tą historyjkę jeszcze krócej opowiedział.
Pragnę wam poinformować, że przepraszam za tą zaistniałą sytuację. Nie było to moim priorytetem. Za szybko weszliście do tego SCP, żeby móc przekazać ważną informację.
To nie mogłeś szybciej myśleć?
Niestety, ale moja karta pamięci została zasypana wieloma zbędnymi informacjami.
To trzeba było je usunąć, ty chu... Ej, spokojnie, spokojnie. Musimy jak najszybciej stąd spierniczać, zanim MTF-y wbiją. Widzę, że przyprowadziłeś dużo mięsa.
Ale wiem, że nie mogę ich jeść. Zgodnie z tym, co poinformował mnie komputerek. No raczej. Что это за собака? Nie nazywaj go tak! Przepraszam, jak mnie nazwał? Co? Nie nazwał cię inaczej niż Jaszczurka. Tak w ogóle, przedstawcie się, to jest Jaszczurka i po mojej stronie lewej jest Natalia i Rebelia Chaosu.
Hejka.
Привет, извини, что tak ciebie nazywają. Blat. Siemano k***. Mam pytanie, dlaczego mi zjedliście kolegę? Przecież nie zjedliśmy twojego kolegi. O Jezus Maria. Chyba się domyślę, kto mógł zjeść jednak. Była na polowaniu. Nie miałem czasu jej poinformować. A nic nie szkodzi. A tak w ogóle jest ktoś za tymi drzwiami za tobą? Tak. To znaczy... Byli ochroniarze, ale ich zjadłem.
A ilu ich tam było?
No myślę, że tak z 5.
O Rajusiu, musiałeś być naprawdę głodny.
Jeszcze jak? Ale jeszcze wyniuchałem dwóch ochroniarzy w jakimś zamkniętym pomieszczeniu. Dziękuję za tą informację. Ale już musimy spadać. Musimy pomóc komputerkowi dostać uprawnienia i potem uciekamy stąd. No to jesteśmy.
To jaki jest plan?
Plan jest taki. Kto się zgłasza na ochotnika?
Меня, меня, wezmij меня, блядь!
No dobrze, niech będzie.
Ach da!
No to będzie się do nich wpierniczać. Ale zasadniczo mam jedno pytanie. Czy czujesz się trochę Włochem?
Нет, я почувствую себя получше славянином и получше русским, блядь.
Ja nie boję z gawajskiej pizzy, blad. Dobrze, tyle chciałem wiedzieć.
A może zamiast niego pójdę? W końcu kobiety przodem.
Nie, bo on się pierwszy zgłosił.
O.
Dobra, więc reszta planu jest taka. To co teraz robimy? Ich weiß nicht, was wir jetzt wacht. Brogoda. Nic z tego nie zrozumiałem. Ale przynajmniej Łazario nam nie wbije, bo mamy pizzę hawajską. <laughs> Ja, natürlich. Was war das? Ktoś tu wlazł. Szykować pizzę. Aufrichten. Pizza werden. Что это? Гавайская pizza? Ja degustuję, блядь. A блядь. O świetnie, udało ci się ich pokonać. Co ci się stało?
Poszczelili cię? Niet, niet, ja je gawalisku pizzu. Teper ja obotę żaleju. Bliat. Ach, bliat. Czekaj. Ty całą pizzę zjadłeś? No nie, nie, nie. Ja od razu idę pomóc komputerkowi z uprawnieniami.
A teraz, po podciągnięciu dźwigni, wpisz kod na klawiaturze. 5, 6, 1, 2. Moje gratulacje. Udało wam się odblokować uprawnienia dramie. A teraz możecie szybko uciekać do jednej bramy.
W końcu! Nareszcie będę mógł wrócić do domu! Wait, a co to za muzyka? O nie.
Nadszedł czas, by odzyskać znów kontrolę. To jest ten marsz, co niesie dumnie krok. Więc naprzód marsz, by ocalić tą placówkę, co osłania nas przed złem, przed mocą złą.
NTF-y wbiły do placówki! No co za skurwysyny!
No to co my teraz zrobimy?
Obawiam się, że musimy wrócić do Heavy.